Hej kochani, dzisiaj wycieczka klasowa. Wyjeżdżamy do Zakopanego. Jestem ciekawa, no jedziemy tak naprawdę na dwa dni. Wiem, że są ferie, ale no szkoła zorganizowała wycieczkę szkolną w czasie ferii. Dla każdego. Od klasy cztery do osiem. A jak wiecie, ja jestem już w ósmej klasie. I za niedługo będę pisała y, egzamin ósmoklasisty, więc się muszę spakować. Póki mogę jeszcze jechać, to jadę. Dobra, to mm, tam będzie zimno, więc muszę coś ciepłego spakować. Wyruszamy dzisiaj o piętnastej trzydzieści, a jest czternasta dwadzieścia. Dobra, to piżama na pewno. O, uwielbiam to. Będę tam z kim w pokoju w ogóle? Z Angelą, Klaudią. To jest czteroosobowe, nie? To Angela, Klaudia, ja i Monika. Dobra. To spakuję jeszcze to, to i kurteczkę może. A spakuję jeszcze ten dresik, bo jest fajny. Albo nie, dobra, bo to już za dużo. Dobra, to spakuję oczywiście szczotkę, bo byłam na podcięciu włosów. Ale chyba na lokowaniu włosów u fryzjera, ale chyba je wyprostuję. Idę je wyprostuję. Dobra, za chwilę wyprostuję. Dobra, mgiełka od yy, szczotka. Oczywiście laptop, jeśli mi się zmieści. Nie no, nie zmieści mi się. Dobra, trudno. Wezmę sobie y, na przykład ksią- notatnik. Yy, weźmy sobie Stanleya. Dobra, weźmy sobie tą nową książkę i polecę ją yy, na przykład później. I sprzedam ją później. Chociaż nie, bo to jest ta nowa. A gdzie jest ta stara? Tu są te... Tu są te, które ja czytałam. O. Dobra, to polecę później. Dobra. Nie wiem, czy wziąć tą torebkę, czy może tą. Chociaż nie, ta jest szkolna. Tą, tą. Oj, nie mogę tej torebki wziąć. Tą. Albo gdzie jest ta mniejsza torebka? Miałam tu jeszcze jedną mniejszą taką torebeczkę. O, tu. Albo tą, ale nie wiem. Hmm. Ta, ta czy ta? Ta nie, bo ta jest za mała, ta jest taka na lato. Ta czy ta? Ta jest fajna, zamykana, ale ta jest za duża. Dobra, ta.
Szafę mogę już zamknąć. Dobra. W tym mam telefon, portfel. Dobra, jeszcze muszę iść. A dobra, muszę się napić. I kochani, przerwę historyjkę, żeby nie było hejtu. Yy, tu mam ten dzbanek, kubek i jedzonko, dlatego że to było w dzisiejszym prezencie w Toca Boca darmowym i sobie wzięłam tutaj do pokoju. Dobra, wracając. Dobra, napiję się. Mm, przepyszne. Dobra, co ja jeszcze mogę wziąć? Ciebie, kotku, na pewno nie wezmę. Miau. Miau. No już. Dobra, to co wezmę? Może lampę? Nie wiem, czy mi się zmieści. Nie no, wątpię. O, zmieściło się. Dobra, to ja już spakowana. Och, ta walizka. Dobra, to ja już gotowa. To, a, dobra, jeszcze kosmetyczka. O nie, zostawiłam chyba na dole kosmetyczkę, muszę po nią iść. Okej, kochani. Od razu mówię, ja już jej wyprostowałam włosy, bo jednak takie kręcone jej nie pasują. Wyprostowałam jej włosy, więc... Yy... Okay, zaczynamy. Oj, chwila. Bo skina zgubiłam. Dobra, czas, historyjka, czas stoi. Dobra. No mam już tam paletkę, domaluję się. A muszę zobaczyć, czy mam tutaj... Tak, mam. Dobra. Mhm. Wpakuję. A gdzie jest moja prze... mm, przenośna? No przecież tego nie wezmę. O, tu jest, dobra. Muszę zobaczyć, czy coś jeszcze do niej dodać stąd. Pędzle mam, błyszczyki mam, paletki nie potrzebuję. Dobra, to wszystko. Dobra, to ja już wszystko mam, jestem spakowana, a to muszę schować tutaj. A dobra, mogłam sobie dopakować pieniądze, ale dobra, no już sobie wezmę z konta mamy. Która jest? O Jezu, czternasta trzydzieści, a mamy za niedługo być w biurce. Dobra, lecę.
Dobra, i kochani, ja ten pomysł wzięłam od mojej przyjaciółki. Jej kanał nazywa się Toka Bo... Toka Podłoga Boka. Nie, czekajcie. Wpiszcie sobie Toka Boka. Yy, poczekajcie, ja sprawdzę jej szybko konto i wam powiem. Dobra, to tak. Mojej przyjaciółki konto nazywa się tak. Rodzinka Podłoga Nowaków Podłoga X D. To jest mojej koleżanki kanał i wam go polecam. Ma jeden filmik, ale i tak, i tak fajny. No, ściągnęłam od niej, ale z jej zgodą. Ściągnęłam od niej tą wycieczkę, a y, ona coś tam... A ona teraz będzie robiła, jak dobrze pamiętam, chwila. Muszę sobie przypomnieć, bo ona teraz robiła na tym kanale, co wam powiedziałam. Mm, co ona robiła? Chwila. Poczekajcie, ja ją spytam. Dobra, już się jej spytałam i powiedziała mi, że robi historyjkę, że jej rodzinka adoptuje pieska, więc y, polecam kanał. Zapraszam na jej kanał, jak mówiłam, nazywa się to kanał a rodzinka podłoga y, Nowak y, podłoga X D. Tak się właśnie ta rodzinka jej nazywa. Dobra, kontynuujemy moją. Mamo, tak? Zawieziesz mnie na zbiórkę? A gdzie macie? No, my mamy, wiesz, tam, y, tam gdzie mamy y, zdjęcia i odpoczynek. No dobra, ja to już idę. Poczekaj, zaczekaj w przedpokoju. Dobra, no chodź. A dobra, poczekaj, bo ja nie mam dzieci z kim zostawić. Chodźcie, dzieci. A no mama. No wyłączcie telewizję i chodźcie. Dobra. No, chodźcie. Chodźcie, bo zaraz Lilka się spóźni. Idziemy. Chodźcie, wezmę was na ręce. Lilka, weźmiesz go, no? Dobra. Jak już dotarli na miejsce. Dobra, mama, trzymaj. Dobra, ja idę. Mama, a dasz, a dasz mi swoją kartę? Y, nie, prześlę ci blikiem. Dobra. To my już idziemy. Tak. O, hej. Hej, no. Prawie byś się spóźniła już. Nauczyciela jeszcze nie ma? Nie ma. To szczęście.
Dobra. A dużo idzie? A? Nie, tylko nasza klasa jedzie. I siódma. Ej, ale nie... O Jezu, co ty wzięłaś? Ech, no co? Dobra, zaraz autokar powinien być. Po przybyciu nauczycielki. Dzieci, proszę ustawić się parami, będziemy je wchodzić do autokaru. Chodź. A wy naprawdę nie macie bagażu? Nie no, my śpimy w ciuchach. Aha. Prosiłabym, żeby każdy miał parę. Dobra. Każdy ma się ustawić, bo inaczej nie wyjdziemy. Ale ustawić się. Wiecie, co to znaczy ustawić się? No ustawiliśmy się. Nie, nie ustawiliście się. Normalnie, parami. Albo gęsiego. Nie. Dobra. Para za parą. Pyk, wy tu. Ty z kim jesteś? To wy tak, a wy tu. No i to jest para, a nie jakiś tam gęsiego lub coś tam, coś tam. Dobra, będziemy jechali autokarem. Dobra, chodźcie. Uznajcie mi, że to jest autokarem, po prostu nie mam autokaru. Chyba nikt nie ma. Dobra. No siadajcie już. Zaklepujemy tyły. Ta, nie, my. Kto pierwszy, ten lepszy. Dobra. To oni siadają już. Tak. A wy se usiądźcie tu. Dobra, oni se pograją. Uznajcie mi, że to jest taki ekskluzywny jakby autokar, że na przykład tutaj jest granie, coś tam, coś tam. Dobra, uznajcie mi to, proszę. Dobra, chodź, my sobie pooglądamy. Dobra, ja idę tam na huśtawkę.
A my co robimy? Nie wiem. Chodźmy tam do dziada. Dobra, doko... Doku... Dokuczamy mu. Halo, dziadzie. Ej, nie dokuczajcie. Proszę pan jaja. A cię nie znam, spadaj stąd. Chodź tu, zaopiekuj się pieskiem. A wy idźcie od kierowcy, dobrze. Chodźcie. Ej, my też chcemy. Możecie sobie najwidoczniej popatrzeć, bo teraz nie gram. O Jezu, jacy wy jesteście. Dobra, macie coś, dziewczyny? Nie, no ja właśnie zapomniałam. Ja też. Ja. No ja też. A macie przynajmniej yy, coś słodkiego? Nie no, mam tylko owoce. Mama mi spakowała. Tu. Chcecie? Nie. A ja sobie zrobię kawę. Tylko odłożę to. Też chcecie? Tak. Dobra. Ja poproszę z pianką. Ja też. Ja też sobie robię z pianką. Ja poproszę samą. A ja z mlekiem. Dobra. No, dobra. Osiem godzin później. O Jezu, ile jeszcze będziemy jechali? Już czwartą kawę piję. No bez kitu, ja też. Ja już szóstą, a ja dopiero trzecią. Ech, ile jeszcze? Mhm. Pasażerowie, uczniowie klasy siódmej i ósmej. Chociaż większość klasy ósmej. Tylko dwie osoby są z siódmej. Dobra. Yy, ogłoszenie jest takie. Proszę zapiąć pasy, bo będziemy hamować. A po co pasy zapinać do hamowania? Bo kierow, pa, kierowca nie umie jeszcze trochę hamować. Więc prosiłabym o zapięcie pasów dla waszego bezpieczeństwa. Okej.
Proszę pani, a jeśli ktoś stoi, to trzymać się czegoś. A wy dziewczyny też się trzymajcie. A ci radziłabym zejść. Okej. Nie, ja se posiedzę. No chłopacy, trzymać się czegoś. Dobra, to ja wchodzę tu. Czekaj, ja też. Ja! A my też chodźmy. Dobra. Mm, panie kierowco, można hamować. Uznajcie, że to tak trzęsie. Aaaa! Czemu tak trzęsie? Aaaa! Czemu to tak trzęsie? Aż czapka mi spadła. Proszę pani, czemu to tak trzęsie mocno? Nie wiem, dzieci, mówiłam, że trzeba uważać. Aż wyszło. Znowu. Dobra. Jesteśmy w końcu. Dobra, y, ja biorę walizkę i stąd uciekamy. Dobra. Dobra, kochani, jeśli jesteście ciekawi dalszych losów tej wycieczki, y, to zostawcie subika, to może, może zrobię y, dokończenie, tak? Ale musi być subik, bo inaczej nie będzie. Idę!